Witam, Adam Kopiec z portalu Magia Książek. Dzisiaj porozmawiamy o książce Lesa Browna Live Your Dreams, czyli Urzeczywistniaj swoje marzenia. Les Brown opowiada w niej bardzo dużo historii. Historii swojego życia, życia swojej rodziny, z życia innych ludzi. Wszystko po to, żebyś uwierzył w siebie i zaczął urzeczywistniać swoje marzenia. Ja chcę się skupić na dwóch rodzajach historii, które opowiada Les Brown. Pierwsze można by określić mianem historii Uwierz w siebie, albo też historii mianem Skoro on, Les Brown, potrafił spełnić swoje marzenia, czyli zostać mówcą znanym na całym świecie, to ty tym bardziej jesteś w stanie spełnić swoje marzenia. I Les Brown musiał w swoim życiu pokonać taką ciężką sytuację, bo w dzieciństwie przypięto mu etykietę niepełnosprawnego intelektualnie. I nie to jest nawet najstraszniejsze, że przypięto mu taką etykietę, tylko to, że on w to uwierzył. Przyjął czyjąś opinię za swoją własną. A przecież opinie są tylko opiniami. Mogą wynikać ze złego dnia danej osoby, która to wyraża. Mogą być po prostu nawet błędne. I zastanów się teraz, o ile trudniej byłoby ci spełnić swoje marzenia, gdybyś uwierzył w taką negatywną opinię. A o ile łatwiej by było, gdybyś uwierzył w pozytywną opinię o samym sobie. Drugi rodzaj historii to są historie w stylu weź odpowiedzialność za swoje życie, bo to ty jesteś odpowiedzialny, ty podejmujesz decyzje, nie twoi rodzice, szef, rząd. Bo zastanów się, kto trafia do więzienia? Rodzice tych osób, które popełniły zbrodnię? Może ich szef albo rząd? Nie, to te osoby ponoszą konsekwencje swoich czynów. Tak samo ty ponosisz konsekwencje swoich czynów. To, gdzie jesteś teraz, tu, wynika z twoich decyzji z przeszłości. Les Brown opowiada o wielu przeciwnościach po drodze, jakie musiał pokonać, żeby znaleźć się tu, gdzie jest teraz. Tak samo ty jesteś w stanie pokonać przeciwności w swoim życiu i zacząć urzeczywistniać swoje marzenia. Les Brown opowiada historię o lęku, odpowiedzialności, o pozytywnym nastawieniu. Wszystko po to, żebyś zaczął spełniać swoje marzenia. Bo prawdopodobnie jesteś w dużo lepszej sytuacji niż ta, w jakiej był Les Brown. Dlatego uwierz w siebie, weź odpowiedzialność za swoje życie i zacznij spełniać swoje marzenia.